Okej, jeszcze jedna gierka. Tukan na początek wydaje mi się zdecydowanie najlepszy. Szczególnie z miodem. Bluebird nie brzmi źle. Roll. Kolejny tukan albo mrówka. Tukan ma więcej, więcej aktualnie ma? Nie wiem, czy więcej aktualnie ma. Eee, mogę go dać na koniec na jedną rundę. Ten tukan na początku powinien stradować się z wszystkim. Niebieski ptaszek może się straduje, może nie. To się straduje na pewno z wszystkim w tej rundzie. Chociaż przynajmniej w tym weekly packu. Patrząc na to, że są teraz pandy, ptaki z truskawkami i nie wiadomo co jeszcze, to dwa trzy niekoniecznie się traduje w pierwszej rundzie. Okej, kolejny Bluebird. Nie wygląda to źle. Myślę, że mam dość dużą szansę na wygranie tego. Okej, to się traduje. Miody się tradują. Okej, to będzie wygrana. Nie mogłem przez chwilę rozkminić, jak zadziałają te miotki. Trzecia runda, połączmy Bluebirda. Wasp. Nie jestem fanem Waspa. Można powiedzieć, że to zmarnuje mięso. Można też to zrobić w ten sposób. Brakuje mi jednej jednostki. Szybki roll. Kolejny Bluebird. Okej, czemu nie? Buffujemy dalej tamtego, chociaż to nie ma najmniejszego sensu. Ma dziesięć ataków, zabije wszystko, co teraz zobaczy. Podwójne tukany z mięsem. Pająk próbował nas zabić. Kolejny, kolejny ptak. Jeszcze jeden roll i zostaje z... Łama wydaje się ciekawy. Ani razu praktycznie nie zadziałał dla mnie dobrze. Zobaczmy jeszcze, co innego dostanę. Yy, Hert. Praktycznie nie widzę herta w tej parce. Okej, Wombat wydaje się najlepszy. Wombat z miodem z tyłu. Ptak na początek. To może mieć sens. Trzy jeże. Cztery jeże. <laughs> Pięknie. Wombat nic nie zrobił.
Okej. Co trzeba wymienić? Powoli chcę wymienić pająka, połączyć tukana tego z tym. Okej, chwilowo. Kupię rybkę. Dwa wombaty. Czy czosnek ma sens z ptakiem, który ma tyle ataku i życia? Chyba nie. Wombat niech pójdzie. Wombat, tukan. Za dużo nowych nazw. Nie, ten Tropical Fish jest w tragicznym miejscu. Straciłem właśnie jedno życie. I dostałem dwa badgery. O. Nigdy więcej nie kupuję wombata. <laughs> Chociaż... Nie. Myślałem, że jakimś cudem może zremisuję. Dobra, szybki cut. Picie. Trzeba być nawodnionym dobrze zawsze. Co dalej? Wombat nie daje mi żyć. Tukan powinien być tutaj. Połączę go. Nie miałem go łączyć w tej rundzie. Okej, nie, wygl- <laughs> nie, nie wygląda to dobrze. Trzeci level ptaka. Czy dostanę coś, co ma jakiś sens? Więcej. <laughs> Szczerze. <laughs> To nie ma sensu. Ale jeśli przyjmie się jakiegoś fajnego feinta, który nie będzie jeżem, może się uda. O! <laughs> Okej, coś zrobią. Chociaż raczej niedużo. Badger save! Owca save! <laughs> O, jaka idiotyczna runda. Nie powinienem był tego wygrać. Siódmy, siódma runda dostaniemy... Dostanę piąty tier? Tak, piąty tier. Sześć, czyli... Powinien był najpierw kupić jego.
Chuj. Krowa. Krowa. W sumie coś takiego. Antiter zawsze spoko. E, myślę o tym w ten sposób, że Bluebird zbuffuje tego tygrysa. Damy mu potem paprykę. Więc znokautuje przynajmniej jedną jednostkę. A trzeci level Wombata to już byłaby naklejka. <laughs> Trzeci level owcy. Cudownie. Pierwszy był jednak trzy na pierwszym, pierwszym, drugim były lepsze niż jeden na trzecim. Darmowa pszczoła. Na ilu wygranych jestem? Na pięciu. Nie wiem, co robię. Serwery jeszcze się zacinają. Teraz pytanie, co chcę ulepszyć mlekiem? Chyba jego. Mogę zrolować. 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 Antiter. Antiter z nim nie ma zbytnio sensu. Teraz to do mnie doszło. Ale jakbym dostał Fletchera, może. Coś musi być z tyłu. Jak jest dalej tygrys? Tygrys z tyłu, po wszystkich buffach od mrówek. Nie brzmi tak źle. Co dostałem? Mrówkę, on też dostał mrówkę. Unlucky crit. To powinna być wygrana. To jest remis. <laughs> Okej, kolejny Antiter. E, wymieniłbym tego Whale'a na coś innego. Triceratops. Może nie. Jeszcze jeden roll. Coś stąd. Na Whale'a mogę go wymienić. Nice. Yy, papryczka na niego. Fortune Cookie nie byłyby złe na Wombacie. Z przodu. Okej, tygrysy. dwa, jeden, cztery, cztery. Wszystko poza tygrysem dostanie buffa.
Jeśli nie dostanę nic lepszego, i tak wydaje mi się, pudel wydaje mi się lepszy od Whale'a. Dalej jestem na, tylko na pięciu wygranych. Zanim dojdę do dziesięciu, trochę minie. Co skopiowałem? Skopiowałem... Skopiowałem coś. <laughs> Chyba skopiowałem, znaczy miałem animację kopiowania miodu. I to powinno być łatwo wygrana. Dokładnie. Papryczka chili broken. Fun fact, nie blokuje skorpiona, co nie wiem czemu mówię to jako fun fact. Pudel dalej nie wydaje się tak dobry. Fajne było coś naprawdę dobrego. Jeszcze nie wiem, co dokładnie jest w tej paczce, więc najprawdopodobniej będzie to pudl. Jest za późno na pudla. Nie założę, że dziesiąta runda idzie mi jak mi źle. Ser na ptaka? Może coś zone-shotuję przez to? Ty masz już dwadzieścia ataku. Jakie są szóstki? Jakaś szóstka na pewno dobrze by się zmieściła zamiast tego Whale'a. Oj. Okej. Unlucky mrówki, chociaż ja mam więcej swoich mrówek i dostanę darmowego orła. Okej. Łatwy win. O, struś nie był zły, nie był... Struś nie byłby zły. Jebać pudle. Okej, tygrys na kolejny level. Teraz, czy Whale z orłem nie byłby lepszy od Antitera z orłem? Hmm. Zostaje mi dwie szóstki. Jakie są jedzenia jeszcze? Bo w teorii mógłbym pójść... Nie, to też nie ma sensu. Nie, nie będę szedł pod niego. Chociaż... Spróbuję. Może jednak się uda. Nic ciekawego, w takiej kolejności to chcę. Tutaj nie tracę mrówek. Może nie mam mrówek, ale nic nie tracę. Czy są jakieś fajne szóstki w tym wikipaku do zrespienia? Jest mamut. O, ale snajpy. Unlucky. <laughs> Oj, dokładnie. Uff. To było bliskie.
Gorsze snajpy mogłyby mnie zabić. Jestem na dwóch życiach. Ach. Czemu? Czemu nie ogarniam, co się dzieje? Snake za tygrysem? Mech? Czy Bluebird jest mi dalej potrzebny? Też mech. Snake za whale'em? To już brzmi lepiej. Pomarańczka spoczko. Dwie pomarańczki i Snake brzmi ok. Myślę, że tygrys ma wystarczająco życia. Życia. Ataku. Życie, no mam nadzieję, że w końcu dostanie. Nice. sześć dziewięć. He. Dobra, zobaczmy, na co gramy. Gigantyczny mantis. Honey Badger zawsze, zawsze przyprawia o ciarki. Uuu, mam na trzecim levelu. Tak przyjemny widok. Powinien być easy win. Octopus właśnie go zmiażdżył. Cudownie. dziewięć wygranych. Już tak blisko. Yy, Anty-snipe. I guess. Mushroom. Czy on ma sens? Czy nie? Musiałbym nie mieć whale'a. Taco, fortune cookie. Obydwa mech. Czy taco nie było aż takie złe, ale zamrożę go. Yy, chciałbym dostać ser. Dokładnie. Ser na łobata. I tak ginie na jednego strzała, więc nie ma to większego znaczenia. I chyba grałem na trzy orły pod rząd już. Uuu. Dosłownie nic nie zrobił. Ale wąż się odpalił. Odpalony wąż. I papryka jest anty-Badger of Technology. Nie wiem. Pierwszy win w nowej paczce. W końcu. W końcu. <laughs>